No ale jak to tak? Czwarty sezon Wiedźmina, a ja spóźniony na jesienne grillowanie? No niestety, najpierw mi miesiąc przed końcem umowy operator odłączył internet, bo tak. Potem dopadła mnie typowo jesienna grypa, ale jestem, spóźniony, ale jestem z moim omówieniem czwartego sezonu Wiedźmina od Netflixa. Według niektórych najlepszego z sezonów. Czy aby na pewno? Zacznę może od słonia w składzie porcelany, czyli nie ma już Henry'ego Cavilla, jest teraz Liam Hemsworth. Czy to jest dobrze, źle, czy zaraza? I powiem szczerze, i to w sumie od początku, kiedy Netflix już zapowiedział, że Henry Cavill będzie Wiedźminem, uznałem, to nie jest mój casting. Facet może być niesamowitym geekiem, może być fanem tego uniwersum, ale on po prostu mi nie pasuje fizycznie do roli Geralta. Jest taki no zbyt umięśniony i trochę zbyt przystojny. I to, że go nie ma, no to szkoda oczywiście, no bo jakby nie spojrzeć, Henry Cavill wielkim fanem Wiedźmina jest, tego nie można mu odbierać, ale no nie przekładało się to na to, co dostajemy w produkcji od Netflixa, no bo no to nie on to wszystko tworzył. Liam Hemsworth nie wypada źle. Rzekłbym, że jeżeli chodzi o jego fizis, o jego wygląd, poza twarzą, no bo wiadomo, nadal uważam, że jak na Geralta jest zbyt przystojny, to wypada lepiej od Henry'ego Cavilla. Chociaż no totalnie nie podoba mi się to, co tutaj Netflix zrobił, no bo w pierwszym odcinku dostajemy nagle jebitne retrospekcje, w których jakby Netflix chce pokazać, ten Geralt to zawsze od samego początku był Liam Hemsworth. Mamy nagrane od nowa sceny, kiedy walczy z Kikimorą, potem walczy jeszcze z jakimiś dodatkowymi potworami, co na pewno rozpruło trochę budżet. Jego spotkanie z Ciri po raz pierwszy. Po co? No bo dobra, z jednej strony można powiedzieć, hej, to jest fajne takie pokazanie, że no to jest nasz nowy Wiedźmin. Okej, ale jak chciałem odpalić pierwszy odcinek czwartego sezonu, to najpierw ten sam Netflix, który stworzył czwarty sezon Wiedźmina, walnął mi przypomnienie poprzednich sezonów. I fakt, unikali tam jak ognia tego, że jest tam Henry Cavill, bardziej kadry tam z boku, z tyłu postaci Geralta, ale on tam był. To było widać. Więc z jednej strony dajemy retrospekcję z Henrym Cavillem, ale potem dajemy przypominajkę, że Henry'ego Cavilla to w sumie nigdy nie było i teraz jest tylko Liam Hemsworth.
Tanie to, głupie to i przepala to budżet. Ale sam Liam wypada ok. I może przejdźmy właśnie do zalet tego serialu, do tego, co mi się w tym czwartym sezonie Wiedźmina podoba, bo tak, są takie rzeczy. Tak jak wspomniałem, Liam Hemsworth wypada ok. Nie jest on w żaden sposób wybitny, to nie jest mój Wiedźmin taki wymarzony, ale jest ok. Na pewno na plus zasługują również sceny walki. Widać, że ktoś od choreografii naprawdę zna się na rzeczy. I tak jak znał się przy poprzednich sezonach, tak tutaj jakość tych pojedynków jest na odpowiednim poziomie. Jucha się leje, flaki latają, głowy spadają. No, typowo mroczne uniwersum Wiedźmina. Dużym plusem, i to naprawdę ogromnym, jest o dziwo Regis. Tak, pomimo że Laurence Fishburne no, wygląda zupełnie inaczej niż jest to opisywane w książce, jeżeli chodzi o postać Regisa, to widać, że jest to aktor, który ma za sobą jakiś warsztat, który ma umiejętności aktorskie, który potrafi zagrać głosem, mimiką, swoją całą prezencją. I tak, nadal to nie jest mój Regis, ale aktor wypada świetnie. I tak samo świetnie wypada aktor, który gra Stefana Skellena z jednej z takich no, najbardziej ikonicznych i ważnych postaci w fabule nilfgaardzkiej. Tutaj również aktor, który ma warsztat, ma umiejętności, ma ciepka- ciekawą prezencję i generalnie niesamowicie pasuje mi do tej roli, do takiego właśnie bogacza, ale trochę cwaniaczka, inteligenta, takiego dworzańskiego szachraja. I kurde, kupił mnie, totalnie mnie kupił, pomimo że wątek nilfgaardzki jest jaki jest. O tym wszystkim już później, kiedy będę zrzędził na ten serial. Ale sam Stefan Skellen, perełka. Choć największą perełką, takim nieoszlifowanym, brudnym, krwawym diamentem jest aktor grający Leo Bonharta. Na Melitele. O, to jest coś naprawdę niesamowitego. To jak ten aktor jest wprowadzony do tego serialu, jak jest ukazana groza tej postaci, jak on jest zagrany, jak on jest sportretowany, jak on jest ustawiony w całym tym uniwersum, no to jest po prostu majstersztyk. Hot take, taki może dość kontrowersyjny, gdyby dać mu trochę więcej włosów, czyli bardziej taką perukę, jaką nosi Liam Hemsworth, czy którą nosił Henry Cavill, a nie, że zostawiono mu włosy, włosy Jerzego Kryszaka, to to byłby idealny Geralt. Taki trochę stary, zmęczony życiem, taki niezbyt piękny, ale właśnie szybki, gibki, zwrotny, wychudzony. No Chryste, no to jest rewelacyjny Wiedźmin. Ale dobra, mamy tego aktora w roli Leo Bonharta i jest przerażający, jest hipnotyzujący, jest zaskakujący. Najlepsza postać we wszystkim, co Netflix stworzył odnośnie Wiedźmina. Leo Bonhart, top of the top. No i no, finalna jego scena w tym serialu, no tutaj nie będę się kusił o spoilery, no, no po prostu majstersztyk. Bawiłem się przednio na każdej scenie, na której on się pojawiał, więc jeżeli mielibyście oglądać ten czwarty sezon, to tylko i wyłącznie nawet dla tej postaci warto. No ale dobra, skoro już się nachwaliłem, to przejdźmy do tego, co jest raczej nieuniknione, czyli do grillowania tej produkcji. I tak, będę starał się unikać spoilerów, może nagram, czy to pod koniec tego tygodnia, czy też koniec tego tygodnia, to już jest końcówka tygodnia. To no, w przyszłym tygodniu jakiś materiał, dlaczego Netflix nie umie w Wiedźmina i jakoś to podsumuję, ale tutaj będę starał się unikać spoilerów. Co poszło nie tak? No kuźwa prawie wszystko. Zacznijmy od gry aktorskiej, która w znakomitej większości wypada po prostu słabo. Poza właśnie takim wspomnianym już Laurencem Fishburne'em, który gra Regisa, poza aktorem, który gra Skellena, no i poza przecudownym, rewelacyjnym Leo Bonhartem, to no, nie mamy tutaj zbyt dobrej gry aktorskiej. Liam Hemsworth gra, no gra. Nie jest jakoś tragicznie, ale no, wybitne aktorstwo to to nie jest. Zresztą tak samo jak u Henry'ego Cavilla, który jakimś wybitnym aktorem nie jest. Jest po prostu okej aktorem takiego kina akcji, można by powiedzieć. No, Yennefer, tragedia. Ciri, aktorka grająca Ciri, której oczywiście imienia i nazwiska totalnie zapomniałem, to jest chyba taka nowożytnia aktorka, co po prostu no, jestem młoda, mam ładną buzię, mam dwie, trzy miny wyćwiczone i to jest wszystko, czym gram, więc też nie zachwyca. No i całe to prowadzenie fabuły. Zamiast skupić się w miarę na jakimś jednym wątku, to znowu mamy to, co było, czyli rozstrzelenie tego na kilka różnych wątków. Czyli mamy wątek kompanii Geralta, wątek Ciri, Ciri i szczurów, wątek Leo Bonharta, który po części wiąże się z wątkiem szczurów i po części wiąże się też z wątkiem Nilfgaardu. Do tego mamy wątek czarodziejek i wątek Vilgefortza. A, no i jeszcze wątki polityczne, no bo tam królowie i królowe północy się zbierają, więc tam się pojawia Radowid, pojawia się Foltest, oczywiście jest Dijkstra, tak dalej, no...
Po co to? Jeszcze bardziej rozwadniać fabułę. Ale tak, rozwodnili. I znowu jest ten taki TikTokowy montaż, że dwie minuty tu, dwie minuty tam, dwie minuty w dupie mam. Nie można się skupić na jednym, bo już przeskakuje się do kolejnej sceny i te wątki się po prostu mieszają i nawet ja, osoba, która no, jest w miarę obeznana w uniwersum, mam takie: dobra, ale gdzie oni teraz są? Co oni robią? Co ta postać tutaj w ogóle robi? Skąd się tutaj to wzięło? A co dopiero ma pomyśleć osoba, która nie zna tego uniwersum i nie jest w żaden sposób zaznajomiona z tymi postaciami? Żadna z tych postaci drugo-trzecioplanowych nie została odpowiednio za- zaprezentowana. Widz się z tym jakoś nie może utożsamić, przyzwyczaić do tego, bo co chwilę kuźwa skaczą do czegoś innego. To jest jedna po prostu pierdzielona tragedia. No i oczywiście ukazywanie oczywiście krasnoludów i tych wszystkich takich ras innych, no, no tragedia. No ja mam naprawdę uwierzyć, że te krasnoludy to są bitne. Przecież zarówno Yarpen, jak i Zoltan wyglądają po prostu jak emerytowane dzieci z przedszkola. No podejdziesz, zabierzesz takiemu lizaka, ale on niby jest wielkim wojakiem, tak? No nie, nadal jest to ukazywane tragicznie. Ja nie rozumiem, jak to mogło być zrobione, że w takim Władcy Pierścieni Gimli wygląda naprawdę na takiego B D S-a, do którego nie chciałbym fikać, pomimo że pewnie sięga mi do pępka, ale wiedziałbym, że jak do niego podejdę, jak mi jebnie, to ja zobaczę własne plecy. A tutaj? No nie. Wielkie fantazy i dupa zbita. No i też generalnie ta cała aranżacja tego świata przedstawionego. Nie dość, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków postaci noszą idealnie czyściutkie ciuchy. Fakt, one tam wyglądają, że tam są jakoś po, potłamszone, niewyprasowane i tak dalej, ale w większości przypadków to wygląda, jakby Netflix przy naprawdę przeogromnym budżecie, bo tam jest ponad dwadzieścia baniek U S A na odcinek, ale to wygląda, jakby jednak budżetu nie mieli i brali te kostiumy z jakiegoś teatru i nie mieli pieniędzy na pralnię, żeby to po prostu potem wyczyścić i oddać, tylko musieli, wiecie co, macie, chodźcie, nie ubrudźcie, bo potem musimy to oddać. I tak samo cała scenografia. Niemal wszystko tam jest sterylnie czyste. To jest aż przerażające w brudnym świecie fantazy. Wszystko jest takie wychuchane, wydmuchane, wyczyszczone. To wygląda jak makiety z jakiegoś teatru, które są świeże i nigdy nie zostały użyte. To po prostu zaburza całą imersję tego świata. Czemu? Po co? Z czym? No i oczywiście magia. No mamy oczywiście wątek Vilgefortza i jego mrocznych knowań. Mamy oczywiście wątek Yennefer, która jest kuźwa najważniejsza chyba w tym serialu. I niestety jest ukazywana i grana w sposób tragiczny, tak jak większość czarodziejek. I mamy jeden wielki pojedynek magiczny.
który wygląda tak tanio, bo oczywiście znowu używanie magii to jest połączenie Kung Fu Pandy z jakimiś ułomnymi sztuczkami Jedi i Sithów, czyli tylko ciskanie mocą zamiast jakichś fajnych, potężnych, zjawiskowych zaklęć. Bo na cały ten sezon to może z dwa zaklęcia wyglądały tak inaczej niż tylko jakaś kulka mocy siup, tarczą się zasłaniamy magiczną i kulka mocy znowu siup. No, to są te wielkie czarodziejskie pojedynki w świecie high fantasy. No, no nie. No i ogólnie przez te właśnie wszystkie bolączki, no to to jest po prostu znowu dalej słaby Wiedźmin, słabe fantasy, ale tak, jest zdecydowanie lepiej niż w mojej ocenie najgorszym drugim sezonie, jest lepiej niż w trzecim sezonie, ale nadal uważam, że pierwszy sezon wypada najlepiej. Ale no to... Wiecie, największy problem tego całego serialu, tego czwartego sezonu, bo on mógłby być nakręcony najlepiej na świecie. Tylko on stoi na gównianych podstawach, jakim są poprzednie trzy sezony, jakim jest rodowód krwi jeszcze dodatkowo, bo to są wszystko podwaliny pod kolejne rzeczy związane z Wiedźminem. No i no nie bez powodu to jest przedostatni sezon, a piąty sezon już wszystko wychodzi na to, że jest w pełni nakręcony. Może będą jeszcze jakieś dokrętki, ale tego się nie wczytywałem. Więc już jest wiadomo, że pomimo, że mają do zaadaptowania teoretycznie dwie najgrubsze książki, znaczy nie teoretycznie, że one są najgrubsze, bo one są najgrubsze, tylko no mówię teoretycznie, bo nie wiadomo, co oni z tego w ogóle będą chcieli zaadaptować, bo tak, nadal oni tutaj mają takie wybiórcze podejście, że są rzeczy, które wezmą z książki, są rzeczy, które myślą, że biorą z książki, a są rzeczy, które wymyślają sami. No i też jest to taka niekonsekwencja. Oczywiście, że było mówione, nie będą nawiązywać do gier, Wiedźmin od C D Projektu to jest co innego, ale widać tak straszliwe, mocne nawiązania do gier w tak wielu miejscach, że to aż śmiać się chce. Dużym plusem, że tym razem nie mówili wszem i wobec, że to będzie najbardziej zgodny z lore, z książkami e, serial, bo no nie jest, ale przynajmniej nie próbowali nam tego wciskać, więc no, szacunek za to. Kij im w ryj za to, że mówili, że gry C D Projektu to nie to jest coś osobnego, ale no widać, że co chwilę na każdym kroku próbują się tym sugerować. No kij im w ryj trochę za miscasting Regisa, bo tak jak mówiłem, Laurence Fishburne wypada świetnie. No ale nadal ja uważam, że ten gender swap, może, przepraszam, race swap, nie gender swap, race swap to było po prostu pod baita.
Yy, Zachcieli wziąć po prostu, jakby nie spojrzeć, znaną personę, znanego aktora i lubianego generalnie aktora, żeby z jednej strony podjudzić trochę ludzi, że Regis nagle jest czarny, no i jest trochę plus size, pomimo że był bladym i strasznie wychudzonym, bo na głodzie wiecznie e, wampirem. Ale z drugiej strony chcieli aktora, który będzie lubiany. No i tak, Laurence Fishburne zagrał świetnie, ale to nadal nie jest mój Regis. To nadal nie jest ten blady, wychudzony wampir, tylko jest po prostu czarnoskóry i troszkę za gruby jak na odludka, który od bardzo dawna nie pije krwi. No i też widzę ten budżet na papierze. Widzę, że tam władowali mnóstwo pieniędzy, tylko ja nie wiem na co. Bo ten serial nie wygląda lepiej niż tam w pierwszym sezonie czy drugim sezonie. Nie, on nie wygląda lepiej. Czy, czyżby wszystko przepierdzielili na to C G I, czyli na tą retrospekcję, gdzie Geralt walczy, walczy z Kikimorą, a nawet kilkoma. Nie powiem, fajnie to wygląda. Tylko po co? Skoro ta walka była na początku pierwszego sezonu. Tylko po to, żeby pokazać, hej, mamy Liama Hemswortha, Henry'ego Cavilla nigdy nie było. Albo jedna scena na cmentarzysku, gdzie jest zjawa, którą, no cóż, memik łap go w Yrden z Wiedźmina dwa ma się bardzo mocno. I co, też tylko po to, żeby pokazać, że Wiedźmin robi wiedźmińskie rzeczy? No, na to przepalacie pieniądze? No chyba że Laurence Fishburne aż tyle zarabiał na tym serialu. Albo aktor grający Leo Bonharta. No to wtedy okej, no bo to chociaż poszło na dobre aktorstwo do postaci, które zostały zagrane dobrze. Ale poza tym nie. Czwarty sezon, cztery na dziesięć to jest maks i tyle. Nie widzę innej opcji.